Czy pan uważa, że w Polsce metoda in vitro powinna być dopuszczalna?
Większość polityków, których pani daguje, zapewne udaje, że zna się na wszystkim. Ja nie będę udawał, że jestem specjalistą od wszystkiego. Ta materia nie jest mi dobrze znana. Mogę jedynie zaufać specjalistom czy ekspertom w tej sprawie. Ja jestem posłem do Parlamentu Europejskiego, a więc nie będę głosował w polskim Sejmie. Myślę, że większość członków Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość zagłosuje za projektem posła Piechy. Część zapewne, jakaś część za projektem posła Gowina. Czy będą tacy, którzy poprą projekt pani Kidawy-Błońskiej? Tego nie wiem. Natomiast w sensie merytorycznym powiem trochę idealistycznie, że najlepiej byłoby, aby pogodzić, mam nadzieję, że to możliwe, chociaż podkreślam, nie znam się na tym, naukę Kościoła z możliwością posiadania dzieci przez ludzi, którzy tych dzieci mieć nie mogą. Także z punktu widzenia demograficznego, kryzysu demograficznego, w jakim jest nasz kraj, jest to bardzo ważne.
A biorąc pod uwagę, tak jak pan powiedział, to, że nie interesuje się pan tym tematem, czy też po prostu nie zna tego tematu zbyt dogłębnie, to będzie pan się sugerował bardziej właśnie zdaniem ekspertów czy duchownych?
Ja nie to, że się nie interesuję, interesuje mnie to jako część debaty publicznej w Polsce, choć mam takie wrażenie, powiem szczerze, z ręką na sercu, że temat in vitro pojawia się ze strony władz Sejmu czy rządu jako temat zastępczy, aby uciec od bardzo trudnej sytuacji finansowej kraju, od dramatycznej sytuacji, gdy chodzi o dług publiczny. Jednym słowem, rząd i większość sejmowa chce mówić o wszystkim, o in vitro także, o konstytucji bardzo proszę, byle nie o gospodarce, byle nie o finansach publicznych. No taki manewr socjotechniczny, tak powiem dość tani, no ale jak widać in vitro jest na porządku obrad Sejmu. Ja bym się tutaj kierował zarówno opiniami polityków, którzy się znają na tym temacie, bo tacy są, ekspertami, jak również ludźmi, którzy są przedstawicielami Kościoła. No, Duża część...
Jak się kierować dwoma skrajnie odmiennymi opiniami?
Słuchać, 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 po prostu wysłuchać różnych ekspertyz, różnych poglądów, punktów widzenia. W moim przekonaniu Kościół ma pełne prawo głosić to, co głosi. Nie uważam, żeby cokolwiek narzucał. Jest tutaj w tej sprawie bardzo jasne stanowisko Kościoła, ale Kościół nikomu niczego nie narzuca.
Pan jest katolikiem?
A pan? Co pan pytał o moją wiarę?
Ja jestem. Pytam dlatego, że duchowni...
Nie, a czy pan pytał o moją wiarę?
No właśnie tłumaczę, dlatego...
Nie, panie doktorze, no, czy pan pytał o moją wiarę? To jest sprawa bardzo dyskretna.
Dlaczego? Ja panu odpowiadam. Pytam o pana wiarę z tego względu, że duchowni dość wyraźnie jakby zaprezentowali swoje stanowisko, że kto popiera in vitro, ten powinien być ekskomunikowany. Dlatego jest to istotne, czy jest pan katolikiem.
Panie doktorze, jest pan pierwszym dziennikarzem, a jestem 20 lat w polityce, który mnie pyta o sprawy tak intymne jak wiara. Proszę tego nie robić, bo...
Ale dlaczego? To jest bardzo ważne.
No, ale proszę tego nie robić, ponieważ...
Jeżeli duchowny, wysoki duchowny w polskim kościele mówi, że każdy, kto...
Pan mi po raz trzeci przerywa. Ostatni raz pan przerywam.
Ale każdy, oczywiście, każdy, kto...
Umawiamy?
Nie no, bo pan mnie pyta, nie daje mi pan odpowiedzieć.
Pan wybaczy.